Piotr Ole, w kategorii Star of Inspiration. Jako doświadczony żołnierz oraz weteran misji pokojowych ONZ w Kambodży, w Libanie, zyskał reputację niezłomnego obrońcy pokoju i pomocy potrzebującym. Założyciel szkoły dla dzieci w Kambodży, na której powiewa, słuchajcie, polska flaga. Wielkie brawa. Star of Inspiration. Włoski się będzie zawieszał, ale niektóre osoby, które mają wiedzą, że bardzo inwestyczną rzeczą jest razem wypuszczać, kiedy mikrofon pomogę się rozkręcić. Dzisiaj obiecuję po krótko zwięźle i na temat. Chciałem bardzo, bardzo serdecznie bardzo wszystkim podziękować za to, że mogę dzisiaj Pan przejść tutaj. Chciałem podziękować wszystkim, tym, którzy oddali nam głosy. Przede wszystkim przyjmuję tą nagrodę na moje, moje ręce, ale ona jest także bardzo tak, dla tych wszystkich, którzy mnie wspomagają, którzy wspomagają szkołę. Liczając łącznie z tym dyrektora szkoły, nauczycieli, którzy tam pracują, wolontariuszy, którzy także tam jeżdżą i także weteranów, żołnierzy, którzy byli w Kamogry, byli w Libanie, byli w Afganistanie, byli w Iraku, Oni także wspomagają to, są to, co ja prowadzę, a my robimy. Także jest mi bardzo miło i przyjemnie trzymać, że się trzymać od Środkowej Radzie Konkordowej w Natolę. się trzęsie, muszę skończyć. <laughs> Dobrze, dziękuję bardzo. Jeszcze jedno Jeszcze jedna rzecz. Nie chętuję, motywuję. Proszę Państwa, Piotr Oller nie może jeszcze opuścić tutaj sceny ponieważ wynikiem głosowania widzów z TV zdobył również przewa przeważającą liczbę głosów i został okrzyknięty, a on jest star. Zatem kochani, mamy dzisiaj podwójną gwiazdę. Właśnie ten ukoronowania gwiazdy. W wszystkim dziękuję. Raz oddaję mi głosy rodzinie, przyjaciołom, wszystkim, wszystkim, którzy mi to wszystkim pomagają. Ja, ja tam Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo.